Jesteśmy w miasteczku Çavuşin.
Kavusin.
I będziemy tutaj... Tu są takie domy wykute w skale. Jak Matera, której nienawidzę. To jest sok z granata i to taki świeżo wyciskany.
A to jest sok świeżo wyciskany z pomarańczy.
Kwaśny jak jasny gwint.
Dobra.
Jesteśmy wewnątrz jednego z tych domów.
To kiedyś było jakieś łóżko.
Geceler düşümde Sensiz ötken günde Ot yanıdı kalbimde. Yıldızım sen tünde, geceler düşümde. Meni sura, halım sura, ecel meni kılmışsın juda.
Jesteśmy w starogreckim kościele. Kiedyś tu Grecy mieszkali.
Altında. Meni sura, halım sura, ecel meni kılmışsın juda. Yıldızım altında.
Jak zawsze nie idziemy głównymi ścieżkami, tylko zwiedzamy coś innego. To skalne mieszkanie w Çavuşin wygląda, jakby czas się zatrzymał. Tu według opowieści mieszkał pradziadek właściciela. Kupił to miejsce, kiedy wioska tętniła jeszcze życiem. Zanim mieszkańcy musieli się odejść do nowych domów z powodu osunięcia skał. Wnętrze zachwyca i pokazuje, że jeszcze niedawno w Kapadocji żyło się w skałach.
To jest słynna Dolina Miłości.
Halım sura, ecel meni kılmışsın juda. Yıldızım altında.
Zamówiliśmy testi kebabi, czyli popularny gulasz w glinianym naczyniu.
Ecel meni kılmışsın juda. Yıldızım
Na noc zatrzymaliśmy się w miejscu, gdzie odlatują balony i poszliśmy zwiedzać to miejsce. Było tam nie najgorzej.
Chodzisz sobie między skałami w Göreme i nagle natrafiasz na wieloletni kościół. Zero turystów, a klimat super.
Sen ayda üstün güya tulun ay. Koydun meni dağda, aşık buldum çağlıma. Yerdim o sen.
Z daleka od wszystkich miejsc turystycznych zwiedzamy domki. Przed chwilą na filmikach to pewnie widzieliście.
Dağda aşık buldum çağ.
W następnym odcinku.
Meni sura, halım sura, ecel meni.